Hejka moi drodzy, z tej strony Junior Gosia i dzisiaj będziemy grali w Adopt Me, dlatego że za godzinę będzie nowy update, no i no tak, będziemy sobie otwierać Woodland Egg. <laughs> Jeszcze nie wiem, jak do końca to się nazywa, ale weźmiemy sobie pieniądze, dlatego że ja się serio zszokowałam. <laughs> No i głównie to zauważyłam, że w shopie można zobaczyć trochę zwierzaków, więc na pewno możemy zobaczyć, że tu będą takie zwierzęta. Słuchajcie, napiszcie w komentarzu, co byście najbardziej chcieli, jakby co. Tarenka, lis, wilk, nie wiem, czy to będzie, nie wiem, tu jest ropuszka, orzeł lub ptaszek numer 1 lub ptaszek numer 2. Piszcie w komentarzu, którego wy byście najbardziej chcieli, a ja na przykład bym najbardziej chciała liska, więc głównie będziemy przechodzić, pokażę wam, kiedy już minie godzina. Na razie jeszcze pójdziemy sobie do adopcji. Znaczy, Boże, tępniemy się do giftów i będziemy sobie tutaj czekać. Ja wam, no widzicie, nawet tu ptaszki te dwa trzymają. Będziemy tutaj, słuchajcie, czekać, aż będziemy mogli ten, więc widzimy się, kiedy będzie tu pisać, że jeszcze 20 sekund lub 10, nie wiadomo. <laughs> Dobra, to będę pokazywać. Słuchajcie, jeszcze godzina. Słuchajcie, już niedługo. Jezu, ale to jest śmieszne, to taki czas leci, a na górze tyle ludzi sobie, nie wiem, tańczy makarello, <laughs> czy co oni sobie tańczą. Ale coś tam sobie tańczą, w ogóle tyle czekałam, że ja sobie malowałam w tym czasie, dużo rzeczy robiłam, oglądałam sobie seriale. No i słuchajcie, wiecie co? Wracamy na miejsce. Nie wiem, co się stało, ale wracamy na miejsce. Słuchajcie, to ten durny typek, on tak wystrzelił tą jakby taśmę swoją. No i ona we mnie uderzyła i mnie przeteleportowało. Nie, żeby tak nie było, kiedy już będzie odliczanie. Chwila, trzeba pójść tam, gdzie już nikt nigdy nie pójdzie. Idziemy na prezent! Dobra, czekamy, pokażę, kiedy już będzie 20 minut. Przepraszam, pomyliłam się. Kiedy będzie 10 sekund. Oh my god, już niedługo! Aaaa! OMG! Już niedługo! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Idziemy, szybko, idziemy, dobra, idziemy kupić ega. O, no halo, halo. No, szybko, szybko, dobra. Widzimy się w domu z naszym jajkiem. Jesteśmy już w domu z naszym Woodland Eggiem. Słuchajcie, mamy i na TikToka nam jeszcze będzie starczyć na kolejnego, więc zapraszam bardzo serdecznie. Jest to Junior Gosia kropka, takie jak, taka minka, no nie, taka Roblox. Dobra, a my teraz wykluwamy nasze jajeczko. Jak mówiłam, najbardziej chcę liska. A wy możecie napisać w komentarzu, co wy najbardziej chcecie. Mówiłam to na samym początku. Dobra. Zaczynamy. Słuchajcie, patrzymy, jaki jest rare. Wordle Perker. A czy to jeszcze coś wspólnego, co jest rare? Nie, ale patrzymy teraz sobie na uncommony. Co dodali, co jest uncommon? Musieli coś dodać. Red Deer, a tutaj Bullfrog. No też bardzo lubię Bullfroga. Niech zgadnę, tu będzie gdzieś lis. Nie, to nie on. Ja, co? A gdzieś tu jest? Nie, to jest Arctic Fox. Czekajcie, chwilę. Chwilę, liczyliśmy na lisa przecież. Go nie ma. Ale na pewno wiem, że no właśnie, Hulk jest. Jeszcze Wild Deer. To jaki jest lis? Może to jest lis? Nie, to nie jest lis. To jest coś innego, a nie myślałam, że to jest wilk. O nie. Wiecie co? Może później się dowiemy, jakiej rzadkości był lis. No nie? Dobra, teraz zaczynamy. Słuchajcie, ostatnie! Wykluwa się! Co dostaniemy? <gasps> Dostaliśmy tego! Jaki on był? Dostaliśmy Rara i to był ten Wigpack. Ej, ale fajnie, dostaliśmy te... <laughs> Początek jajka i on... Ej, bo to jest dzięcioł! Aha! Ej, dobra, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Ja z moim oczywiście dzięciołkiem was żegnamy. Pamiętajcie, żeby jeżeli pamiętajcie, że jeżeli chcecie więcej odcinków z Adopt Me, wbijcie 3 łapki w górę.
A jeżeli... <laughs> Boże. I pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, dlatego, bo chyba chcecie być w gangu arbuzków, prawda? I właśnie dzisiaj mój dzięciołek idzie też do szkoły. A wy możecie właśnie zostawić subskrypcję, jeżeli chcecie być w gangu arbuzków. Pamiętajcie, żeby też wpadać na TikToka. Mam dwa konta, mogę wam powiedzieć, czyli tak, pierwsze to jest Gahadog, to się pisze Gahdog i drugie, tam gdzie nagrywam częściej Robloxa, jest ten Junior Gosia, taka minka, wiecie, taka tut, tut, a potem Roblox. No nie? Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pa, pa!